Przed Wami ósme, bardzo niebezpieczne zadanie. Czy ogarniacie jazdę dużym kładem? Czy rozumiecie zadanie?
Tak, tak.
Na pewno. Od momentu, jak zamontujemy Wam kaski i czołówki, zadanie się rozpoczyna. Ja uruchamiam kłady. Kłady hamulec ręczny lub nożny. Kto pierwszy wyciąga piórko? Proszę. Kuba, czy jesteś bardzo sfrustrowany?
Trochę.
Spodziewałeś się, że odpadniesz teraz?
Eee, się spodziewałem.
Dlaczego?
Eee, nie wiem, tak coś za długo.
Za długo byłeś?
Wydaje mi się, że tak.
Powiedz mi taką rzecz, kogo typowałeś na agenta? No mogę ci w tej chwili, w tej chwili powiedzieć, że bardzo się pomyliłeś.
Dziewczyna.
Bardzo się pomyliłeś. Niestety wybrałeś źle agenta.
No.
Chcesz coś powiedzieć na koniec?
Chce mi się spać.